Elita. Kategoria osób znajdujących się najwyżej w hierarchii społecznej, pod jakimś względem wyróżnionych z ogółu społeczeństwa.
Według nas narażamy życie nie dla głupoty albo nie z głupoty, tylko dla wyższych celów. I to nam przyświeca.
Get the guy in the field. Roger.
Międzynarodowe lotnisko w Katowicach-Pyrzowicach. Jest godzina 21:15. Zwykle o tej porze sala odlotów jest pełna ludzi. Właśnie rozpocząć się miała odprawa pasażerów przed wieczornymi lotami. Nie tym razem. Hala jest pusta. Wszystkie wyjścia zamknięte, a teren hali obstawiony i zabezpieczony przez Służbę Ochrony Lotniska. W środku pirotechnik podchodzi do pozostawionego bagażu. Istnieje zagrożenie, że w torbie znajduje się bomba.
Jeżeli jest tak jak teraz okres czarterowy, czyli dużo osób wylatuje, to tych interwencji jest dosyć dużo. Zdarza się, że nawet są 3-4 dziennie.
Na szczęście po chwili okazuje się, że był to tylko fałszywy alarm. Jeden z wielu, z jakimi mają do czynienia funkcjonariusze Straży Granicznej. Pirotechnicy pełnią całodobową służbę i są gotowi w każdej chwili przystąpić do działania.
Z naszego portu latają samoloty na różnych kierunkach i naszym zadaniem jest niedopuszczenie do tego, żeby coś na innym porcie, nie daj Boże, się znalazło. I liczymy na to, że inne służby w innych państwach również nie dopuszczą do tego, żeby coś do nas przyleciało.
Jednym z najbardziej doświadczonych pirotechników jest Mały. W Straży Granicznej służy od 10 lat. Pirotechnikiem został 5 lat temu. Jego przygoda z samolotami rozpoczęła się jednak dużo wcześniej, gdy na ochotnika zgłosił się do 6. Brygady Desantowo-Szturmowej.
Lubię samoloty, nie chciałem być pilotem. Po prostu Samo to, że tak jak tutaj na lotnisku, że ten start samolotu, lądowanie, czy przelecieć się samolotem. W wojsku miałem okazję parę razy przelecieć się samolotem, ale nigdy nie miałem okazji wylądować. Zawsze musiałem wyskakiwać. Miałem okazję skakać tylko z AN-26. Tak się złożyło, że prawdopodobnie ten samolot, z którego skakałem, skończył służbę w MONie razem ze mną. I jakoś dziwnym trafem znalazł się też na lotnisku tutaj w Katowicach. Jeżeli jest taka opcja, to po prostu podjeżdżam i oglądam samolot. Też mam parę zdjęć z tego samolotu w domu, także też porównuję, co się zmieniło, a co zostało tak po staremu.
Jest godzina 9:47 rano. Trwa tak zwany poranny pik. To czas, w którym jest najwięcej odlotów i przylotów. Kontrolujący halę przylotów patrol Służby Ochrony Lotniska zauważa pozostawiony bez opieki bagaż. Funkcjonariusze SOL natychmiast podejmują próbę ustalenia właściciela pozostawionej walizki.
Dzień dobry, to jest pana bagaż?
Bezskutecznie.
To jest pana bagaż? Przepraszam bardzo, mógłbym pana opuścić tą strefę?
Każdy, nawet nieumyślnie pozostawiony bagaż powoduje, że zostaje uruchomiona procedura bezpieczeństwa przeciwbombowego.
Dowódca do patrolu.
Zgłaszam się.
Chciałem zgłosić bagaż bez pasażera.
W którym miejscu?
Terminal A.
A dokładniej?
Terminal A, wyjście zachodnie.
Dobra, przyjąłem. Powiadamiam Straż Graniczną i wszystkie służby zainteresowane.
W tym samym czasie reszta patrolu wydziela strefę bezpieczeństwa, prosząc wszystkie postronne osoby o opuszczenie zagrożonego rejonu.
Wiedza pasażerów na lotnisku wydaje mi się, że jest bardzo kiepska. Jeżeli widzą bagaż, to powinna osoba zgłosić jakiemuś funkcjonariuszowi, czy to Straży Granicznej, czy to policji, czy to SOL-u. Znaczy ja się nie spotkałem, żeby z pasażerów ktoś reagował.
Po otrzymaniu informacji o znalezieniu bagażu, dowódca Straży Granicznej udaje się natychmiast do Centrum Monitoringu Lotniska.
Cześć.
Cześć.
Możesz mi pokazać ten bagaż?
Tak, jasne. Proszę.
Okej, mamy historię?
No jasne, oczywiście.
Słuchaj, jesteś w stanie znaleźć tą kamerę z samego faktu zostawienia bagażu?
Tak, już zaraz.
Szybko udaje się ustalić moment pozostawienia bagażu.
No dobrze, czyli przylecieć nie przylecieli na pewno jakieś osoby zewnętrzne.
Analiza materiału potwierdza, że bagaż mógł zostać celowo pozostawiony.
To jest cały moment zabezpieczenia.
No dobra, to kierujemy pirotechników w takim razie. Rozwijamy działania. 14:03.
Zgłaszam się.
Analiza bagażu negatywna, skieruj do działań pirotechników, rozpoczynają pełną procedurę. Powołujemy sztab kryzysowy.
Międzynarodowy Port Lotniczy to nie jest jakaś łąka, to nie jest kawałek lasu, kawałek pola, gdzie sobie człowiek coś zostawi i pójdzie. Media informują o tym, że na jakimś lotnisku wybuchła bomba, że samolot uderzył w budynek. Bądźmy świadomi tego, że coś gdzieś może kiedyś się stać.
Informacja o znalezionym bagażu dociera do pirotechników, którzy mają dosłownie kilka minut na przygotowanie i zapakowanie niezbędnego sprzętu na samochód.
W momencie, kiedy dostałem najpierw propozycję, a następnie polecenie, że będę kierownikiem takiego zespołu, od tego zaczynałem też rozmowę. Ja mówię, słuchaj, zdajesz sobie sprawę z tego, jeżeli ktoś w tym całym bałaganie zginie, to zginiesz to ty. To ty będziesz narażał swoje życie. <laughs> No i tyle. I te osoby przychodzą do tego zespołu, są tego świadome. W żadnym wypadku nie ma mowy o czymś takim, że jak ktoś mówi, że słuchaj, dzisiaj nie chcę podchodzić, to ktoś się będzie z niego śmiał, bo to w ogóle nie wchodzi w grę. Tu tak naprawdę trzeba wybierać, kto ma iść, tylko dlatego, że wszyscy chcą iść. Cel jest jeden, nie? Ma być bezpiecznie. Ma być bezpiecznie, jak jest zagrożenie, to my mamy je zlikwidować. Koniec, kropka.
Zespół minersko-pirotechniczny składa się z dwóch pirotechników i funkcjonariuszy z zespołu interwencji specjalnych.
Nie możemy traktować tych bagaży, że to jest pozostawiona torba, tak o, że ktoś sobie ją pozostawił, tylko traktujemy tą torbę jako potencjalne nasze zagrożenie.
Grupą dowodzi Mały. To on będzie głównym pirotechnikiem.
Na zmianie swojej ja jestem dowódcą. Wydaję polecenie, ale to nie jest też tak, że po prostu ja jestem alfą i omegą, tylko zawsze jest jakieś, zawsze się konsultuję z kolegami, którzy są razem.
Drugi pirotechnik odpowiedzialny będzie za sprzęt, natomiast funkcjonariusze Zespołu Interwencji Specjalnych pomogą minerowi założyć kombinezon i zabezpieczą pracę zespołu.
Zaufanie to w zespole jest podstawa. Znamy siebie, to jest taka druga rodzina. Traktujemy go jako przyjaciela. No przyjaciołom się ufa. Tworzymy team.
Mały, po krótkiej rozmowie z dowódcą patrolu SOL i zorientowaniu się w sytuacji, podejmuje decyzję o poszerzeniu strefy bezpieczeństwa i zamknięciu zagrożonej części terminala.
Ja nie podejdę do bagażu, jeżeli nie mam czystego terenu. Musi być czysto, nie może być nikogo. Jestem tylko ja i bagaż.
Proszę tędy jechać, strefa zamknięta.
Jeżeli ja przejmuję dowodzenie nad akcją, ja jestem za wszystkich ludzi odpowiedzialny.
14, zgłoś się do 15.
Tu 14.
Potrzebujemy pieska do rozpoznania.
Zrozumiałem, już wysyłam.
Miner pirotechnik po krótkiej analizie nie decyduje się na podejście do bagażu. Podejmuje decyzję o wezwaniu przewodnika z psem. Jego zadaniem będzie sprawdzenie, czy bagaż zawiera materiały wybuchowe.
Można powiedzieć, że jest to zabawa, zabawa przewodnika z psem. On szuka czegoś, czego jest nauczony po prostu, zapachu danego i wtedy, jeżeli to znajdzie, jest nagradzany. Jeżeli pies widać, że nawęsza dobrze dany przedmiot i oznacza to w ten sposób, w który jest nauczony, żeby to oznaczyć, no można powiedzieć, że powinniśmy być w 100% pewni, że pies zaznaczył nam dobrze.
Pies zaznacza bagaż. Istnieje duże niebezpieczeństwo, że w środku znajduje się materiał wybuchowy. Wyszkolenie pirotechnika trwa około 2 lat i jak wszyscy podkreślają, ważna jest nie tylko fachowa wiedza, ale przede wszystkim praktyka. Aby ją zdobyć, trzeba uczyć się właściwie przez cały czas.
Ja po prostu z dnia na dzień, z akcji na akcję uczę się czegoś nowego. Nie jest tak, że po prostu wiem wszystko, czy koledzy.
Doświadczenie pirotechnicy zdobywają przede wszystkim poprzez szkolenia. Wymieniają doświadczenia z pirotechnikami policyjnymi i saperami. Mają też własną, dość oryginalną metodę zdobywania wiedzy.
To jest w formie zabawowej, można powiedzieć, aczkolwiek jest to szkolenie bardzo poważne. Zadanie jest takie, że jeden kolega, jeden ma zadanie skonstruować urządzenie wybuchowe, bądź na przykład tak skonfigurować walizkę. Następnie tymi walizkami się wymieniamy. Jeden kolega drugiemu podkłada walizkę, nie zdradzając mu oczywiście zawartości. I dana osoba zostaje z problemem, który musi rozwiązać po prostu.
Nie uczyłem się konstruować ładunków, urządzeń wybuchowych po to, żeby na przykład po przejściu na emeryturę przejść na drugą stronę, tylko nauczyłem się konstruować po to, żeby myśleć jak terrorysta. Bo ja podchodząc do bagażu widzę jakieś kabelki, wiem, że na przykład mógłby to zrobić tak, ale na przykład ja bym to jeszcze bardziej udoskonalił i ten ktoś, ten terrorysta mógłby też tak pomyśleć jak ja i wiem po prostu, wiem co mam robić, wiem jak to może wyglądać. Wiem, że można skonstruować coś takiego, że po prostu lepiej do tego nie podchodzić i lepiej wysłać robota, ewakuować cały port, ale nie podchodzić do tego, bo może to być tragiczne w skutkach.
Przez cały czas pirotechnicy nie mają pewności, czy w bagażu jest materiał wybuchowy. Mały podejmuje decyzję o prześwietleniu bagażu rentgenem. Aby jednak podejść do walizki z aparatem, musi założyć kombinezon ochronny EOD-9, który częściowo jest w stanie ochronić go przed skutkami ewentualnego wybuchu.
Jeżeli podchodzę w nim do bagażu, jestem bezpośrednio narażony na wybuch. Jeżeli jest wybuch zaraz przy mnie, to no raczej nic mi nie daje. Jedynie po prostu jak odejdę na parę metrów i jest wybuch, to może mnie odrzucić, mogę być połamany, ale mogę jeszcze przeżyć. Nie ma jeszcze chyba takich kombinezonów, żeby chroniły w 100% pirotechnika. Nigdy nie podchodzę do bagażu po prostu, że wiem, że na pewno tam nic nie ma. No, wydaje mi się, że rutyna w tym zawodzie to jest samobójstwo.
Staram się w ogóle o tym nie myśleć, co by było gdyby. Nie dopuszczam do siebie takiej myśli. Nie możemy popełnić błędu.
Tutaj nie chodzi, żeby być bohaterem i robienie z siebie herosa. Trzeba zrobić dobrze wszystko i do domu. Nie jest to nic miłego mieć świadomość tego, że idzie chłopak, który może zginąć albo być może co gorsze nie zginie i zostanie kaleką do końca życia. Pogony nie są lekkie i ciężar ich czuję codziennie.
Pirotechnicy na miejscu są w stanie sprawdzić i ocenić zawartość bagażu.
Nie będzie to organika?
Tu możesz mieć materiał.
Materiał wybuchowy plastyczny.
Tu masz baterię.
Jakieś pudełko z jakąś elektroniką tutaj.
Kable. Materiał wybuchowy tutaj będzie.
Wygląda jak plastik, jest połączone kablami z urządzeniem.
Tu masz baterię. Zobacz, tu masz baterię.
Pirotechnicy zauważają na zdjęciu podejrzane urządzenie. Może to być element bomby. Zagrożenie wybuchem jest bardzo prawdopodobne. Dowódca pirotechników podejmuje decyzję o wywiezieniu walizki poza teren lotniska.
Jeżeli widzę, że naprawdę coś jest nie tak, to staram się już nie podchodzić do tego bagażu, żeby nie podchodził człowiek. Wysyłamy robota. Robot, jeżeli będzie zagrożenie, będzie wybuch, robot się rozwali, no jest kwestia tygodnia, będzie nowy. No a z człowiekiem jest już inaczej. Weź jeszcze wsuń troszkę. O właśnie, teraz będzie inna.
Mamy? Dobra.
Jest nasz.
Podniesie?
Jest?
No.
Wycofuję się.
Dobra. Powoli.
Ruszam do beczki.
No i do beczki.
I do beczki.
W momencie, kiedy dany przedmiot, walizka, torba, paczka jest w beczce, można uznać, że jest to stosunkowo bezpieczne pod warunkiem, wszystko jest tylko uzależnione od ilości materiału wybuchowego, który ewentualnie może tam się znajdować.
Podejrzany bagaż znajduje się już w beczce pirotechnicznej. Teraz specjalny konwój przetransportuje go do tak zwanego dołka pirotechnicznego, gdzie zostanie zneutralizowany. Akcja na samym lotnisku zostaje zakończona. Nie kończy się jednak praca pirotechnika. Pozostaje neutralizacja niebezpiecznego ładunku, a to wykonywane jest w specjalnym, wydzielonym miejscu.
Miner za pomocą specjalnego manipulatora wyjmuje z beczki pirotechnicznej podejrzany ładunek i umieszcza go w osłoniętym wałami miejscu.
15. Ja go postawię w takiej pozycji, jak go teraz zdejmuję z beczki. Tak jak teraz go zabieram, w takiej pozycji go ustawię. Ustawię go na dołku. Ciężki.
Trzeba myśleć po prostu, jaki następny krok, co mogę zrobić, a może tak, a może inaczej, i także trzeba być bardzo opanowanym.
Dobra. Bagaży już nie mam w zasięgu wzroku, także bagaży już nie widzę.
Do rozbrojenia ładunku używane są specjalne działka wodne, ponieważ chodzi o to, by tylko unieszkodliwić bombę, a nie ją zniszczyć.
15. Ustawię działka po skosie.
Zlikwidować niebezpieczeństwo, które tam drzemie, z jednoczesnym zachowaniem jak największej ilości śladów, po to, żeby tą ewentualnie osobę po prostu dopaść.
Działka ustawione, ja się wycofuję. Wszystko jest w porządku.
Technika polega na tym, żeby oddać maksymalnie precyzyjnie strzał w konkretne dane miejsce, które jest kluczowe dla działania na przykład urządzenia wybuchowego. Widać niewiele, ale tak naprawdę stało się bardzo dużo, bo wszystko, co się stało, najważniejszego stało się w walizce, dokładnie tak, jak zaplanował i tak, jak chciał to robić pirotechnik. Oni czują się dumni z tego, że dzisiaj zapobiegłem być może tragedii na lotnisku. Nastawiłem swoją klatę, wziąłem to na swoje barki, rozwiązałem problem i ludzie mogą lecieć.
Moja córka jest nieświadoma jeszcze z tego, co robię, bo ma 2 lata. Myślę, że będzie dumna. Myślę, że będzie myśleć, że jestem elitą.